Jak już wcześniej mówiłem, to ta lampa już była rozbierana, robiona. Być może po kolizji była, bo sporo elementów popękanych jest i spawanych. W każdym bądź razie poskładana jest źle, niedokładnie. Nawet tutaj, zobaczcie, ta blacha przysłania ten, tego L E D a całkowicie, nie widać go, także nawet jeżeli on świeci, no to to jest przykryty tą blachą, a ten coś tam go widać, ale też jest przykryty, no tak nie powinno to być. Także e, wszystko rozbieram, oczyszczam i, i, i składam poprawnie, tak jak powinno być.